Uuu, witam wszystkich. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam was, którzy jesteście tutaj z nami na miejscu. Witam was, którzy jesteście z nami online. Dzisiaj przed nami kolejne spotkanie. Spotkanie ponadnaturalne. Będzie to czas, kiedy będziemy troszkę więcej się modlić, będzie troszkę więcej uwielbienia, a to wszystko po to, żeby w ponadnaturalny sposób doświadczyć naszego Boga. Więc teraz zachęcam was do powstania. Zachęcam was do powstania i oddaję głos naszemu zespołowi.
Tak, słuchajcie, dzisiaj będzie właśnie niezwykły wieczór, tak jak już Błażej zdążył wspomnieć, bo będziemy się dzisiaj skupiać na tym, żeby się modlić. Nie będzie stricte kazania, nie będzie czegoś takiego, że będziemy siedzieć przez pół godziny i słuchać kogoś, tylko my dzisiaj będziemy czynnymi uczestnikami po prostu tego, co się będzie działo. Dlatego zachęcam was teraz, żeby ta część uwielbienia, ta, od której teraz zaczniemy, była częścią wprowadzającą was w to wszystko i żebyście skupili się teraz już na tym, co jest najważniejsze. Tak, zacznijmy śpiewać. Gdy patrzę wstecz, widzę wyraźnie, że w te najlepsze i najgorsze dni przy mnie zawsze byłeś Ty. Wśród moich łez i wśród radości, i kiedy próbę wiary muszę przejść, jesteś zawsze obok mnie. Chociaż nie wiem, co jutro zdarzy się, to moja przeszłość jasno mi mówi, że mój Bóg o mnie troszczy się. Wiem na pewno, że On nie zawiedzie dziś mnie, więc oddaję Mu każdy dzień. Bóg, jakiego znam, z wierności znany jest. Kiedy patrzę wstecz, widzę, że On troszczy się. Bóg, jakiego znam, z wierności znany jest. Przede mną jest więcej niż za mną i nawet tam, gdzie już nie sięga wzrok, Ty wyprzedzasz mnie o krok, jesteś zawsze przy nas, Boże. Dokąd mnie wezwiesz, tam pobiegnę i nawet jeśli nagle potknę się, wiem, że Ty podniesiesz mnie. Chociaż nie wiem, co jutro zdarzy się, to moja przeszłość jasno mi mówi, że mój Bóg o mnie troszczy się. Wiem na pewno, że On nie zawiedzie dziś Mnie, więc oddaję Mu każdy dzień. Bóg, jakiego znam, z wierności znany jest. Kiedy patrzę wstecz, widzę, że On troszczy się. Bóg, jakiego znam, z wierności znany jest. Chociaż nie wiem, co jutro zdarzy się, to moja przeszłość jasno mi mówi, że co? Mój Bóg o mnie troszczy się. Wiem na pewno, że On nie zawiedzie dziś mnie, więc oddaję Mu każdy dzień. Kiedy patrzę wstecz, to upewniam się, mój Bóg o mnie troszczy się. Wiem na pewno, że On nie zawiedzie dziś mnie, więc oddaję Mu każdy dzień. Bóg, jakiego znam, z wierności znany jest. Kiedy patrzę wstecz, widzę, że On troszczy się. Bóg, jakiego znam, z wierności znany jest. Tak, Boże, chcemy teraz wyznawać, że znamy Cię właśnie z tego, że jesteś zawsze przy nas. Że znamy Cię właśnie z Twojej wierności. Że znamy Cię z tego, kim dla nas jesteś, że jesteś cały czas blisko, że cały czas się nami opiekujesz. To miłość Twa zwycięża świat. Nie walczę więc już ja. Podnoszę wzrok, odrzucam strach i śpiewam, gdy wokół mrok. Bo nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy nie ufam. Jezu, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz, będę Cię wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem, choć wokół sztorm, nie boję się, bo morze zna Twój głos. Ty Czekasz tam, gdzie nie ma dna. Do Ciebie chcę iść wśród fal. Nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy ja ufam. Jezu, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz, będę Cię wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. O, nie słucham, co mówi do mnie lęk, burza i mrok nie zniszczą mnie. Ja wierzę Ci, bo prawdy głos to Ty. Ogień nie może spalić mnie, wygram w modlitwie bitwy me. Dziś dobrze wiem, to czego chcę, to Ty. I słucham, co mówi do mnie lęk, burza i mrok nie zniszczą mnie. Ja wierzę Ci, bo prawdy głos to Ty. Ogień nie może spalić mnie, wygram w modlitwie bitwy me. Dziś dobrze wiem, to czego chcę, to Ty. Nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy ja ufam. Jezu, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz, będę Cię wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. O, o, o. Nie słucham, co mówi do mnie lęk, burza i mrok nie zniszczą mnie. Ja wierzę Ci, bo prawdy głos to Ty. Ogień nie może spalić mnie, wygram w modlitwie bitwy me. Dziś dobrze wiem, to czego chcę, to Ty. Ogień nie może spalić mnie. Nic nie może się nam stać, gdy w Tobie jesteśmy, Boże.
Jesteś cały czas, cały czas przy nas. Twoja miłość zwycięża świat. Twoja miłość jest tu. Twoja miłość zwycięża świat. Twoja miłość jest tu, więc nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy ja ufam. Boże, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz, będę Cię wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Zaśpiewajmy Nie słucham. Nie słucham, co mówi do mnie lęk, burza nie zniszczą mnie. Ja wierzę Ci, bo prawdy głos to Ty. Ogień nie może spalić mnie, wygram w modlitwie bitwy me. Dziś dobrze wiem to, czego chcę, to Ty.
Tydzień temu na małych grupach młodzieżowych gadaliśmy o tym, kim jest dla nas Jezus i każdy miał się powiedzieć. I dla mnie osobiście Jezus jest takim po prostu niezawodnym, najlepszym przyjacielem i też wzorem, który staram się naśladować z lepszymi lub gorszymi skutkami. I nie powiem, że życie z Bogiem jest pozbawione problemów, zmartwień, ogólnie sielanka, ale też w relacji z Nim płynie niesamowita mądrość, niesamowita łaskawość i tak naprawdę czegokolwiek potrzebujemy, to On nam to daje. Jest naprawdę hojnym ojcem i może chcesz zacząć z Nim przygodę, poznać Go bliżej, zaprzyjaźnić się z Nim, ale masz jakieś opory, czujesz się, nie wiem, niewystarczająco dobry, czujesz, że nabroisz za dużo w życiu i musisz wrócić, trochę coś naprawić i dopiero wtedy przyjdziesz. Ale dobra wiadomość, nawrócenie i nowe życie nie jest z uczynków, jest z łaski Bożej, jest dzięki Jego miłości i właśnie dzięki temu, że 2000 lat temu Jezus umarł na ciebie na krzyżu, z ciebie na krzyżu i Teraz będzie taki czas, gdzie możesz oddać Mu życie, zaprzyjaźnić się, zacząć tą przygodę, tą przyjaźń, najlepszą przyjaźń w moim życiu i również może być swoim. Więc pomodlimy się teraz wszyscy razem. Schylmy głowy, zamknijmy oczy, żeby to był taki prywatny, intymny moment. Nikt nie patrzy i czy jesteś tutaj, czy oglądasz nas online, to jeśli jesteś na miejscu, to możesz podnieść rękę, żebym wiedziała, z kim się modlę, jeśli chcesz oddać Mu życie. Więc pomódlmy się tymi słowami. Panie Boże, oddaję Ci moje życie. Oddaję Ci moje grzechy, moją przeszłość i zapraszam Cię do mojej przyszłości, do mojej teraźniejszości. Bądź moim Panem. I to tyle. Tyle możesz zrobić, tyle musisz zrobić. To wszystko.
Boże, dziękuję Ci za to, że możemy codziennie doświadczać Twojej miłości. Dziękuję Ci za to, że dałeś wyraz swojej miłości 2000 lat temu, Boże. Dziękuję Ci za to, że na krzyż poszły wszystkie nasze grzechy, nasze choroby, nasze zmartwienia, wszystko, co się tylko złego dzieje, Boże. Że to wszystko poszło na krzyż i że już nie musimy w tym wszystkim żyć, Boże. Że możemy być czyści, że możemy być święci przed Tobą.
Dałeś nam miłości Twej dar i wziąłeś ciężar win wszystkich nas. Zmyłeś cały brud nasz, utonął grzech w miłości bez dna. Lecz w ręce Twe daję życie swe, wiem, że odnajdę je w sercu Twym na zawsze i wszystko mam, kiedy w łasce trwam, największą z miłości znam, miłość mego Zbawcy.
Dziękujemy Ci, Boże, Dałeś nam poznać Twoją miłość. Dałeś nam poznać siebie, Boga.
Łaska grzmi i spływa jak deszcz. Miłość i moc zniszczyła mój grzech, więc w ręce Twe daję życie swe. Wiem, że odnajdę je w sercu Twym na zawsze i wszystko mam, kiedy w łasce trwam, największą z miłości znam miłość mego Zbawcy. Miłość mego Zbawcy.
Podczas burzy na morzu kapitan pewnego statku zauważył, że najwyższy maszt tego statku jest uszkodzony. I musiał bardzo szybko znaleźć osobę z załogi, która będzie miała na tyle odwagi, aby wejść na górę i naprawić tę usterkę. Kiedy zapytał, oczywiście nie było chętnych, bo cała ta operacja nie wiązała się z zbyt dużym niebezpieczeństwem, a nawet utratą życia, nie tylko zdrowia. I zgłosił się do niego pewien marynarz, który powiedział: ja mogę wejść na górę i naprawić ten maszt, ale chcę zrobić to o godzinie 12. Bez zadawania zbędnych pytań kapitan powiedział: ok, wejdź o 12 i napraw usterkę. I zrobił to. Wszedł na górę, naprawił bez żadnego problemu ten maszt, zszedł na dół. I kapitan zapytał: dlaczego chciałeś wejść tam akurat o 12? Czy jesteś przesądny? Natomiast marynarz powiedział: nie. Po prostu kiedy wyjeżdżałem do wojska, to na pożegnanie moja mama powiedziała mi: synu, gdziekolwiek nie będziesz i cokolwiek nie będziesz robił, pamiętaj, że codziennie o 12 będę się o ciebie modlić. Będę walczyć o to, abyś był bezpieczny i będę walczył o twoje powodzenie w modlitwie przed samym Bogiem. I nastała ciemność. I moi drodzy, w tym czasie, w tej części naszego spotkania będziemy też modlić się jedni o drugich. Będziemy w modlitwie walczyć o nasze sprawy, czy to problemy, czy to zmartwienia, troski, decyzje, choroby, jakieś dolegliwości. Każdy z nas będzie miał możliwość pomodlenia się o drugą osobę i każdy z nas będzie miał możliwość również przedstawienia swojego problemu nam.
Na sali są duszpasterze, jest ich w tym momencie 4. Są osoby, które mają zawieszone takie plakietki. Modlitwa ma moc, dlatego że wierzymy, że modlitwa ma moc i wierzymy, że tak jak w liście Jakuba w 5 rozdziale, w 16 wersecie, wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Te osoby będą w 4 miejscach naszej sali. Chcę, abyśmy się teraz podzielili i każdy z nas podszedł do jednej z tych 4 osób, tworząc takie w miarę równe grupki, ok? I w tych grupkach będziemy się modlić, w tych grupkach będziemy modlić się jedni o drugich. Każdy może będzie miał możliwość powiedzenia, o co chce dokładnie się modlić. I jeśli jesteś teraz z nami online, to na twoim ekranie pojawi się plansza. Nie będzie obrazu z tego wydarzenia, które się teraz tutaj będzie miało miejsce. Ale możesz się modlić razem z nami. Jeśli masz jakieś problemy, napisz na czacie. Jeśli masz jakieś sprawy, módl się teraz przed ekranem swojego komputera, telefonu. Natomiast my wszyscy razem z zespołem też będziemy modlić się w grupkach. Więc proszę, abyście teraz te osoby, które są duszpasterzami, aby pomachały, ok? Pomachajcie. I podejdźcie proszę, każdy może wybrać swojego duszpasterza, każdy może pójść do osoby, która mu odpowiada, ale proszę, abyście się podzielili w miarę porówno, dobra? Żeby nam ta modlitwa poszła tak sprawnie i w tym samym czasie, żebyśmy mogli skończyć, mniej więcej. Tak więc to tyle. Oddawajmy Bogu nasze sprawy. Módlmy się o siebie nawzajem. Módlmy się jedni za drugich.
Temu, który jest wszystkim, co mam, temu, który zbawienie mi dał, temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Temu, który jest wszystkim, co mam, temu, który zbawienie mi dał, temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Temu, który jest wszystkim, co mam, temu, który zbawienie mi dał, Temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Temu, który jest wszystkim, co mam. Temu, który zbawienie mi dał. Temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Temu, który jest wszystkim, co mam. Temu, który zbawienie mi dał. Temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Temu, który jest wszystkim, co mam. Temu, który zbawienie mi dał. Temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Tobie śpiewam. Więc w ręce Twe daję życie swe. Wiem, że odnajdziesz je w sercu Twym na zawsze. I wszystko mam, kiedy w łasce trwam, największą z miłości znam, miłość mego Zbawcy. Temu, który jest wszystkim, co mam, temu, który zbawienie mi dał, temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam. Temu, który jest wszystkim, co mam, temu, który zbawienie mi dał, temu, który tak ukochał nas, na zawsze śpiewam.
Mówiłem, że będzie długa modlitwa i troszkę więcej śpiewania, więc chciałbym teraz, żebyśmy podziękowali zespołowi. Dziękujemy, że poprowadzili nas tak wspaniale w tym ponadnaturalnym spotkaniu. A teraz przed nami ogłoszenie, więc możecie teraz zająć swoje miejsca. Tak, pierwsze ogłoszenie. Grupy Radości Ponad. Tydzień temu kto z was był na grupie Radości Ponad naszej? Okej, no większość z was, większość, to jest bardzo dobry wynik. Nawet liczyłem, podliczałem sobie, łącznie nas było chyba 36 na wszystkich grupach, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik.
I bardzo ważna informacja jest odnośnie grup, ponieważ za tydzień są kolejne. Osoby, które zapisały się tylko na jedno spotkanie przez naszą stronę internetową, muszą zapisać się jeszcze raz. Na stałe albo znowu na jedno spotkanie. Do naszych tutaj 4 liderów. Więc osoby, które zapisały się na jedno spotkanie, muszą zapisać się jeszcze raz, żeby gdzieś pójść. Drugie ogłoszenie to konkurs wiedzy biblijnej. Tajemnica sukcesu pierwszego kościoła. Pierwszy etap odbędzie się 27 listopada. Jest to konkurs wiedzy biblijnej dla uczniów szkół podstawowych od czwartej klasy do ósmej, a także uczniów liceów oraz technikum. Pierwszy etap, tak jak wspomniałem, 27 listopada. Później jeszcze jest drugi etap i po tym pierwszym, drugim etapie są finały w Warszawie. Z tego, co słyszałem, nawet można jakieś laptopy wygrać albo tablety. Ponoć nawet tu mam jakichś finalistów, tak słyszałem od niektórych. Więc troszkę myślę, że warto troszkę dłużej posiedzieć nad Biblią i to będzie z Dziejów Apostolskich. Jeśli jakieś informacje, jeśli chcecie wziąć udział, to do Piotrka albo tak, do Piotrka albo do Joanny Rosę. Ostatnie już przed nami ogłoszenie to spotkania modlitewne w każdy czwartek o godzinie 20:30 na naszym Discordzie. Link jest na naszym Facebooku Ponad Gdańsk. Jeśli też w sumie nie jesteś na naszej grupie ponadowej, mamy naszą taką wewnętrzną grupę na Facebooku, to tak samo do Piotrka albo do mnie. Jeszcze ostatnia informacja odnośnie duszpasterzy, którzy dzisiaj nam usługiwali. Dostałem też informację, że są oni dostępni dla was też po naszym spotkaniu, więc możecie ich łapać tutaj na miejscu. A jeśli nie tutaj na miejscu, to już zawsze są dostępni na social mediach po prostu. Więc jeśli nie chcieliście może więcej się o coś pomodlić, to są dostępni dla was i dzisiaj jeszcze po spotkaniu, a także w social mediach. Więc na dzisiaj to już wszystko. Za jakieś 15-20 minut będzie jeszcze jakaś tam zabawa. I dziękuję wam bardzo za obecność. Do zobaczenia za tydzień na grupach.